Życiowe problemy spędzają nam sen z powiek, zatruwają życie, a mogą się pojawić i na płaszczyźnie zawodowej, i na płaszczyźnie prywatnej. No bo w pracy, jeżeli mamy konflikt z szefem, albo przytłacza nas nadmiar obowiązków, albo nie układają się nam relacje, czujemy, że nie możemy awansować, że nasza kariera nie nabiera tempa, albo że praca, którą wykonujemy, nie daje nam satysfakcji. No to dosyć popularne problemy. No i jak teraz funkcjonować, kiedy ten obszar życia zawodowego nie daje satysfakcji? Przekłada to się na życie prywatne. Tak, tak, przekłada, dlatego że my jesteśmy połączeni, jesteśmy całością. Dokładnie tak samo się dzieje, kiedy gryzie nas coś w życiu prywatnym, kiedy nie układa się w domu, kiedy z partnerem nie mamy dobrych relacji, albo czujemy samotność, albo się z kimś rozstaliśmy, albo planujemy rozstanie, nie mamy pieniędzy na spłatę kredytów, czy jesteśmy w konflikcie z bliską osobą. I wtedy nie możemy spać. Tak jak powiedziałam na początku, spędza nam to sen z powiek. Idziemy do łóżka i wiercimy się w jedną i w drugą stronę, nie możemy spać spokojnie. Znasz to? No tak, oczywiście, no bo jak można spać spokojnie, kiedy w głowie toczy się wojna? Zamiast się zrelaksować, analizujemy sytuację w prawo i w lewo. No i czy jest jakieś rozwiązanie? Oczywiście tak. Każdy problem można rozwiązać. Problem ma Afryka, ponieważ nie ma dostępu do wody. My mamy wyzwania. Potraktuj to, co cię niepokoi, co odbiera ci energię, co zabiera ci spokój, jako wyzwanie. Ale pomyśl sobie, że nie dotyczy ciebie. Jak to możliwe? Ponieważ każdy problem, to co jest związane z nami, traktujemy niezwykle personalnie. To jest najważniejsza rzecz dla nas. My wiemy, że inni ludzie też mają problemy, ale one nie są dla nas istotne, bo nie cierpimy z tego powodu, że ktoś gdzieś się rozstał, że inni obcy ludzie nie mają pracy. My to rozumiemy, wiemy, że taki jest świat, ale kiedy to nas dotyka bezpośrednio, to wtedy czujemy się po prostu bezbronni i szukamy rozwiązania najskuteczniejszego, które przyniesie nam natychmiastową ulgę. No i właśnie, kiedy pomyślisz sobie, że to jest twój problem, czyli twój osobisty, to zrozumiesz, jak bardzo się z nim utożsamiasz, jak bardzo ten problem przywarł do ciebie, jak zadomowił się w twojej głowie. Kiedy tylko się trochę zdystansujesz i nie będziesz uznawać, że to jest twoje, że to jest twój problem, to wtedy znajdziesz rozwiązanie. Kiedy jesteś bardzo blisko, tak blisko, że ten problem stanowi część ciebie, nie jesteś obiektywny, nie znajdujesz rozwiązań. Tak bardzo jesteś uwikłany w tę wewnętrzną wojnę, że żadne z rozwiązań nie wydaje ci się godne zastosowania. A bardzo często jest tak, że żadne z rozwiązań nie uznajesz za skuteczne. Dlatego proponuję, żeby się trochę do tego zdystansować, żeby pomyśleć, że to nie dotyczy ciebie. Popatrz, jak łatwo przychodzi nam dawanie rad innym osobom. Dlaczego? Dlatego, że stajemy dalej, że tworzymy pewien dystans, a jak się dystansujemy, czyli wchodzimy na taki wyższy poziom, to z lotu ptaka widzimy więcej. I ty możesz też tak zrobić, zastosować to w swoim życiu. Pamiętam takie doświadczenie, że zamknięto kiedyś w klatce psa i ten pies był bardzo długo, przez wiele godzin głodzony. I przyszedł taki moment, że właściciel podał miskę z jedzeniem psu, postawił przed klatką. Klatka była zamknięta i postawił bardzo blisko ogrodzenia. W tym czasie, kiedy pies był zajęty właśnie próbą dostania się do potrawy, właściciel z tyłu otworzył klatkę, ale pies tego nie zauważył, ponieważ potrawa była tak blisko jego nozdrzy, czuł już zapach. Pies był podekscytowany, podenerwowany, agresywny, próbował przegryźć pręty, próbował podkopać się, próbował przeskoczyć. Pies tracił energię, szalał, ale niestety nie był w stanie pokonać bariery. Następnym razem właściciel powtórzył to doświadczenie z tym, że tę potrawę postawił w znacznej odległości. I znowu, kiedy pies poczuł zapach, kiedy był podekscytowany, właściciel poszedł z drugiej strony, otworzył furtkę. No i pies znowuż zaczął przegryzać to ogrodzenie, podkopywać się, piszczał, ale kiedy zobaczył, że potrawa jest tak daleko, spróbował obiec swoją klatkę. I wtedy, kiedy wykonywał pierwszą rundę, zorientował się, że klatka jest otwarta. Wybiegł i, jak się domyślacie, Dopadł się do swojej miski. I dokładnie jest tak samo z naszymi problemami. Może zbyt blisko stoisz, zrelaksuj się trochę. Nie utożsamiaj się tak z tym problemem. Kiedy mieszkałam w buddyjskim klasztorze, mnisi uczyli mnie, że jeżeli masz problem, to się relaksuj. Ja nie mogłam tego zrozumieć. No jak można spać, kiedy coś mnie tam od środka zżera? No i mnich mówił, czym bardziej się martwisz, tym bardziej się dystansuj, relaksuj, zajmij się czymś zupełnie innym, odwróć po prostu uwagę. I ty też, kiedy zaczniesz się relaksować, możesz medytować, możesz czytać książki, chodzić na spacer, zająć się zupełnie, zupełnie czymś innym. Kiedy się tak trochę zdystansujesz, kiedy nie będziesz się tak utożsamiać, że to jest twój problem, tylko zobaczysz, że to jest pewne wyzwanie, zaufaj mi, znajdziesz wiele rozwiązań i będziesz zaskoczony, zaskoczona, że to jest takie proste. Wszystko działa pod warunkiem, że próbujemy, że doświadczamy. Jeżeli siedzisz i rozmyślasz i uważasz, że moje życie jest ciężkie, mój problem jest najważniejszy, to znaczy, że bardzo blisko jeszcze ten problem trzymasz. Odpuść. Jak odpuścisz, będziesz mieć wolne ręce, wolną głowę i wtedy nowe rozwiązanie do ciebie przyjdzie. Powodzenia!